Ja mam dwie córki, Asię i starszą córkę. Chodzą obydwie tutaj do szkoły w Ząbkach, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Mimo to, że pracujemy w Warszawie, nasze dzieci nie muszą dojeżdżać, a szkoła jest fantastyczną szkołą. Szkoła jest szkołą nowoczesną, nastawioną na rozwój dzieci w różnych sferach, ale też bardzo tutaj w sferze właśnie komputerowej, internetowej. Dzieci pracują na tabletach. Poprzez e, możliwość pracy na tabletach dzieci zdobywają umiejętności, które kiedyś w życiu wykorzystają. Zachęca ich to, ciekawi, nie jest to nudne. Dzieci są bardzo zadowolone z tego. No i miejmy nadzieję, że w przyszłości będą miały, tak jak i dzieci warszawskie, miały szansę na pójście do dobrych gimnazjów, do dobrych liceów, no a gdzieś na pewno w konsekwencji do zdobycia dobrej pracy.
Ta lekcja na pewno jest bardziej urozmaicona. Z doświadczenia już widzę i wiem, że są to ćwiczenia bardziej aktywujące dzieci, stymulujące do dalszej pracy, nawet takiej samodzielnej. Uczniowie, którzy z jakichkolwiek przyczyn nie mogą przyjść do szkoły, czy są chorzy na przykład, czy jeszcze jest jakaś inna przyczyna, mają możliwość brania udziału w danej lekcji poprzez połączenie przez link. Taki uczeń może obserwować cały przebieg lekcji, łącznie ze sprawdzeniem swojej pracy domowej, jeżeli udostępni swój pulpit.
W innych szkołach zajęcia komputerowe polegają na otworzeniu książki, wypełnieniu ćwiczeń i krótkiej pracy przy komputerze. U nas tego nie ma w szkole. Odchodzimy od książek papierowych. Zajęcia komputerowe to jest dziecko i komputer, aplikacje, oprogramowanie. Każdy ma założone swoje konto w chmurze, w Microsoft Office. Udostępniają swoje prace domowe. Ja wysyłam im dokumenty do pracy w grupach. Dzieciom później z takim doświadczeniem łatwiej jest później znaleźć pracę. Są bardziej elastyczni na rynku pracy.
Zamiast y, właśnie się spotykać tam, chodzić i podawać lekcje, no to po prostu wystarczy się y, połączyć tym komunikatorem i, i też się widzimy, no i wtedy jest łatwiej. Czasami właśnie też razem robimy jakieś prezentacje i wtedy jak y, zro- zrobi coś jedna osoba, to to też się wyświetla tej drugiej. Robiliśmy ostatnio razem y, taką prezentację z przyrody i dzieliliśmy się na grupy i w jednej grupie było po kilka osób i właśnie podzieliliśmy się, kto ma zrobić ja, o czym jakiś slajd, no i wtedy powstała jedna wspólna prezentacja, którą potem wysłaliśmy pani, a potem ją omawialiśmy na lekcjach.